Cześć, z tej strony Krycha. Dwa dni temu miałem okazję spędzić całą jedną noc w starym pałacu z tysiąc dziewięćset jedenastego roku i chciałem Wam trochę o nim opowiedzieć i pokazać, co nagrałem. Także zapraszam Was na film. Dwór w Kłopotowie to miejsce, które bez wątpienia przyciąga uwagę swoją historią, tajemnicą i urokiem. Położony w malowniczej okolicy gminy Dygowo, stanowi on przyciągającą turystów atrakcję, ciekawą zarówno dla miłośników historii, jak i tych poszukujących duchowych doświadczeń. Architektura dworu jest imponująca, emanuje elegancją i bogactwem historycznych szczegółów. Przekraczając próg bramy, przenosimy się do zupełnie innej epoki, czując wokół nas tętno dawnych czasów. Podziwiając wnętrza i ogrody, łatwo wyobrazić sobie, jak dawni mieszkańcy spędzali tu swoje dni, ciesząc się pięknem i spokojem. Historia dworu w Kłopotowie jest równie intrygująca co sam budynek. Opowieści o duchach, zamkniętych pomieszczeniach i niezidentyfikowanych zjawiskach dodają niepowtarzalnego klimatu tego miejscu. Temu miejscu, przepraszam. Spotkanie z lokalnymi mieszkańcami, którzy podzielili się swoimi doświadczeniami, tylko podkreśla tajemniczy urok dworu. A w jaki magiczny sposób stało się to, że tu jestem i mogłem tu spać całą noc? Otóż w ramach rozliczenia i podzięce za to, że zrobiłem tutaj sesję zdjęciową, portretową i dzięki temu mogłem zabrać całą swoją rodzinkę na jedną noc. I nastraszono nas o duchach, których finalnie nie było, także albo się nie bójcie, albo miejcie się na uwadze. Podsumowując, bardzo nam się podobało to miejsce. Na wyróżnienie zasługuje przede wszystkim hol centralny, kominek ozdobiony wszystkimi znakami zodiaku, czy malunki na suficie, które są oryginalne. Naprawdę czuliśmy się tam wyjątkowo i aż wręcz zapragnęliśmy przyjechać tutaj większą ekipą, żeby spędzić święta, czy majówkę, czy, czy, no, czy cokolwiek i dobrze się bawić. I każda ze starych rzeczy jest oryginalna i bardzo dobrze zachowana, a jeśli chodzi o sam środek pałacu, mamy w nim zachowany stary styl, dzięki czemu nie czujemy, że to miejsce traci swój zabytkowy charakter. Po prostu jest takie, jakie było. Aktualnie też w pałacu można wynająć pokój, ale trzeba się wcześniej skontaktować telefonicznie i umówić termin. I generalnie jest to wspaniałe miejsce dla artystów szukających spokoju i inspiracji, jakichś kolonii, czy na przykład miejsca na obóz sportowy, gdyż z tyłu jest boisko do piłki nożnej i siatkówki. Sam kiedyś grałem w siatkówkę i powiem wam, że byłoby super być w takim miejscu. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o sam film.
Dajcie łapkę w górę, przede wszystkim subskrypcję, jeśli się podobało i dacie mi motywację do tego, żebym nagrywał więcej takich filmów. Życzę Wam miłego dzionka. Krycha.